Idziesz zmienić fryzurę?
Nie, nie, nie dzisiaj, nie dzisiaj. A ty?
Nie.
Może ty?
Nie, ja dzisiaj idę tu.
Chodzimy.
Mam przymierzyć tę sukienkę?
Przymierzy.
O, dzisiaj ile? Piątek pięćdziesiąt. Co?
Trzeba?
Myślisz, że te buty będą pasować?
Tak, właśnie teraz takie jest modne.
Tak?
To pasuje z kopertówka do pracy.
Pasuje ci do tej kurtki.
Do malowania mogliśmy kupić takie.
Bierzemy. Większe od ciebie są.
Czyli co, że jestem niski.
O, wiedziałam, że to zrobisz. Rafał, potrzebuję na wiosnę odświeżyć szafę. Więc misja dzisiejsza jest taka, że szukamy dla mnie fajnej stylówki. Dla ciebie? No.
Nie, dla ciebie taka landryneczka.
Dla mnie.
No.
Całe te spodenki są na jedną moją nogę.
Nie no, co ty? Zmieściłabyś się.
Tu jeszcze tyle <laughs> brakuje. Nie, nie, to nie mój kolor. Dziękuję.
Ładne.
Ładne?
Mhm.
Przymierzę.
<laughs> Dobrze.
Rafał?
No.
Jesteś?
Jestem. Pasuje ci. Ja bym cię w tym zobaczył.
Ale to nie mój rozmiar. Z chęcią bym to przymierzyła, ale to jest dla...
A to się rozciąga.
Mhm.
No patrz, jak się rozciąga.
Pęknie i będę musiała kupić. No nie poprawiaj sobie włosów co chwilę.
Nie, dawno nie poprawiałem. Wy jeszcze tak nie znacie Magdy, ale ja na przykład sobie nie wyobrażam w takiej torebce. Albo takiej, tak.
Mnie? Z taką torebką.
No. Wyglądasz, jakbyś przyszła ze skierowaniem do szpitala. <laughs>
Znowu to robisz.
Trudno.
Chodźmy stąd.
Czy kupowanie w lumpeksie jest spoko?
Bardzo spoko.
Dlaczego?
Bo jesteśmy wtedy eko i jest tanio. Magda po samych wertepach jeździ.
Po Wildzie.
E, nie znaleźliśmy tego, co chcieliśmy, czyli czystych koszulek. A dlaczego czyste koszulki? No dlaczego, Magda?
Ponieważ chcę coś na tych koszulkach namalować. Uwielbiam zakupy w lumpeksie. Wtedy nie popieram konsumpcjonizmu. A zarazem jest to fajna przygoda, bo nigdy nie wiesz, co znajdziesz, jaką perełkę. Dzisiejszy cel to znalezienie zwykłych koszulek, najlepiej czarne albo białe. I Rafał powie mi, co mam na nich namalować. Wymyśl jakieś e, motywy.
Coś trudnego, coś czasochłonnego. <laughs> Ja już mam kilka pomysłów, więc potem wam przedstawimy oczywiście. I pokażemy, jakie koszulki kupiliśmy. I może nie tylko koszulki, może coś jeszcze znajdziemy.
E, tak, może spodnie nam się uda znaleźć.
Tak. Dajcie.
Witamy w drugiej lokalizacji.
Tak. Angielsku.
Jest, wreszcie znalazłam. Nie, mhm, bardzo czysty. Ja wiem, że czysty chodziło mi o to, żeby był bez nadruku, ale bez plam też poproszę.
Udało nam się złowić łupy. Jak było?
Tylko cztery koszulki. Mam nadzieję, że nie muszę ci na, ich, na nich wszystkich malować.
Pipetkę na wszystkich, nie? Gdzie idziesz, Magda?
No.
Pokażemy wam, co kupiliśmy.
Pokazuj.
Pierwsza to z pierwszego lumpa taka zwykła koszulka w kolorze seraczki. W rozmiarze X S. Naprawdę w rozmiarze X S. Z Pull and Bear.
Fajno.
Druga koszulka to zwykła biała, nic takiego nadzwyczajnego, z marki nieznanej.
Dobrze. Chodziło mi właśnie, żeby znaleźć taką zwykłą koszulkę, basicowy krój. Dajesz drugą. Trzecią.
Ta koszulka mi się spodobała. Przez te rękawy, taka zwykła, tylko z granatowymi, czarnymi.
To są granatowe rękawy.
Tak, taka baseballówka bardziej. I teraz mamy dwie dokładnie takie same, chyba w tych samych rozmiarach nawet. Z Primarka X L, czarna.
Zwykły t-shirt. To co, może ty wybierzesz sobie, na której mam namalować, czy ja mam wybrać?
Ty wybierz i ja ci daję, ja ci daję dwa motywy. Pierwszy motyw to rośliny, a drugie to ziemia, woda.
Mhm. Ziemia, woda.
Tak. I jestem ciekawy, co Magda wymyśli.
Też jestem ciekawa, co namaluję. Musisz dać mi czas, żebym namalowała.
No tak dziesięć minut?
Jasne.
Dobrze, moi drodzy, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Aż miesiąc zajęło mi malowanie tych koszulek. Nie no, żartuję. Trochę długo, bo serio dałeś mi temat ziemia i yy, ziemia i woda.
Woda.
Serio? Wiesz, jakie to było trudne?
Nie, rośliny, ziemia i rośliny. Ja już nawet zapomniałem, co dałem.
Yy, dałeś mi rośliny i ziemia i woda.
Tak? Tak. E, I teraz zobaczymy, co Magda upichciła.
Losowo sobie wybierz. Yy, ja...
Losowo wybieram ten.
Dlaczego? Bo, to, bo akurat ten ma, to, to, to opakowanie ma logo.
Tak. Dobra, nie, z- zrobimy losowo. Potasuj, a ja powiem numer, nie patrzę się.
No do, dobra.
Trzy.
Trzy.
Tak. Super. To otwieramy numer trzy. Uuu, widzę dużo kolorów.
Yy, tak, już widzę, co wyjmujesz. Motyw roślinny. Ta koszulka była to ta, ca, calutka biała.
Tak, to prawda.
Jest motyw roślinny, yy, ale głównym motywem są grzyby. Ja wiem, że grzyby to warzywa, ale są teraz modne i dodatkiem roślinnym e, tutaj po lewej stronie są te krzaczory.
Ale to też rośliny.
No i kolor też jest zielony.
Tak.
E,
Piękna jest. Mi się bardzo podoba, ja bardzo lubię motyw grzybków, y, lubię zieleń. Też mi się, y, według mnie takie nieoczywiste połączenie jest koloru żółtego z zielonym.
mhm.
Czarne elementy są, myślę, że każdy lubi czarne.
No dobrze, ale nie uważasz, że to dziwne, że jest tak naćkane?
Nie, nie uważam, że to dziwne.
Ja lubię takie naćkane.
I ja też, ja lubię czym więcej na koszulce, tym lepiej.
Mm?
Tak, mi się podoba, dajcie znać, co wy myślicie. Tył jest oczywiście biały. To teraz środkową.
Okej.
O.
A to jest y, czarna. Były dwie, ale no, no tylko na Tak.
Minimalizm. O, ziemia i woda.
Ziemia i woda teraz temat.
Ciekawie. Tak. No, tak. To niby jest kosmos, ale mi się kojarzy z kosmosem. Tutaj jest e, ziemia, woda, a tutaj przechodzimy wyżej do słońca.
Mhm. Na czarnej też trzeba wykonać więcej warstw, ponieważ żeby położyć kolor, najpierw nakładamy białą farbę, potem bawimy się kolorami, no i dużo więcej pracy to kosztuje, więc troszeczkę tak właśnie jak powiedziałeś, w minimalizm poszłam.
Tak.
Nie jest to tak naćkane jak na tamtej białej.
Sok z czarnego bzu bardzo polecam.
Tak? Na, na zdrowy mocz?
Tak, na zdrowie. Mocz pachnie moczem, po prostu to wali moczem.
O, masz kolejny motyw roślinny.
Piękne. Tak, już widzę, że to jest piękne po prostu.
Hmm? Nie widać dobrze.
A, to i ciernie, róże i ciernie. Tak to się nazywało.
I co? Nie widzisz, że to jest złoty, twój ulubiony?
A, tak, widzę, mój ulubiony złoty.
Może na czarnej może byłoby lepiej to widać, ale...
Ale trochę się błyszczy, ale tak.
Aha, bo ty chcesz taki złoty błyszczący.
O, oczywiście, ja kocham błyszcz.
No tak, no Queen nasza musi mieć błyszczące.
Tak, ja kocham różowy i błyszczący złoty.
I ostatnia.
Ostatnia, ale nie najgorsza, jak to mówią w wyborach Miss.
Tak mówią?
Tak.
Nie oglądam. O, czyli oglądasz Eurowizję i wybory Miss?
Ostatnia, ale nie najgorsza. Nie, za rzadko. Bardzo rzadko. Tak kiedyś jak byłem młodszy, mama oglądała.
Już się wystraszyłam, że oglądasz nawet to.
Teraz Polka wygrała, nie?
Tak, no. Przez dostała punkty za to, że pomagamy Ukrainie.
No tak słyszałam podobno, tak wszyscy tak mówią.
Ale nie, naprawdę dostała, bo są takie punkty. Punkty za pomoc społeczną. To się tak nazywa.
I ostatnia, pamiętasz granatowe y, rękawki?
Tak, ta mi się bardzo podobała. Tak okult, ale super.
Też motyw niby ziemia, niby woda, niby co tam miało być?
Ale jest super, naprawdę, to jest chyba najładniejsza. Ten wielorybek.
Tak? Myślałam, że najbardziej spodobają ci się róże.
Też mi się ale ta też mi się bardzo podoba. No, zobaczcie w ogóle. Myślę, że napisałaś K F C. A, już wiem!
Nie, to był ten motyw.
Ale super, zobaczcie to. Tutaj był, e, jak pewnie pamiętacie, tutaj był e, logo czegoś, a to jest teraz logo na, na latarni.
Logo, logo, logo takie na stałe, gumowe ono jest.
Tak.
Zaraz może dam ten.
Tak.
Nie chciałam zamalowywać tego <laughs> to logo, więc y, umieściłam y, latarnię i latarnia jest z tym logo. No dobrze, obejrzałeś już wszystkie koszulki. W skrócie.
Tak.
<laughs> Co o nich sądzisz?
E, są piękne. W ogóle ja uwielbiam takie ubrania, których nie będzie miała druga osoba, ponieważ czuję się wtedy tak wyróżniony, można powiedzieć, na, na dworze, na polu, jak tam to nazywacie. E, ja bardzo lubię nosić takie rzeczy, w ogóle uwielbiam chodzić do lumpeksów właśnie dlatego, że jest bardzo dużo ubrań, których e, nigdzie więcej nie zobaczycie. E, hmm?
To prawda. Są marki, które w Polsce jeszcze nie mają swoich e, sklepów, a te zachodnie e, zazwyczaj są dobrej jakości. W sensie, że nie są znoszone i można je jeszcze wykorzystać i tym samym e, no, Być eko. Wiadomo, że ubrania, one gdzieś muszą trafić, te niesprzedane. I na przykład jest w Chile pustynia Atacama, słyszałeś o tym?
Nie, nie słyszałem.
I zapewne dużo z Was też nie słyszało o pustyni Atacama. Jest to największe wysypisko, do nie, wysypisko z ubraniami. Trafiają tam ubrania z Chin, z Bangladeszu, z Europy i to jest właśnie ostatnie miejsce. Podjeżdża ciężarówka, wysypuje te ubrania i co się z nimi dzieje? No właśnie, czy to jest ekologiczne?
Niezbyt.
Wszystkie chemikalia, które są w ubraniach, wiadomo, te wszystkie farby, to wszystko się rozkłada tak samo jak e, opony. Podobno dwieście lat. Także myślę, że pokazaliśmy właśnie, jak można e, dobrze bawić się przy zakupach w lumpeksie.
Mm, bardzo długo.
Wiem, że dużo osób nie lubi, nie lubi zakupów, bo drażni ich to szukanie, nie wiedzą czego chcą, e, wertowanie tych wieszaków.
Dlatego można na przykład poszukać na Vinted. Niektóre osoby zajmują się tym profesjonalnie, że szukają ubrań w lumpeksie, potem wystawiają. Można i tak, można kupić, nie, nie trzeba koniecznie iść do lumpeksu, czy też na, na Zalando na przykład można iść do działu z, e, drugiej ręki, e, można sobie wejść, otworzyć stronę, czy też na wielu innych portalach internetowych. Nie trzeba koniecznie chodzić do lumpeksu, jeżeli nie lubicie. Na tamtych stronach, sklepach jest to wyprane, czyste, więc możecie kupić i nosić bez problemu.
Także jest dużo opcji, nie ma wymówek. Polecamy. No dobrze, trzymajcie się i zapraszamy na następny filmik.
Jeżeli ten się podobał, dawajcie łapki w górę.
Jej!
Pa!